Dzień dobry Państwu. Historia, którą chciałbym Państwu przedstawić, rysuje się dosyć w bardzo malowniczym pejzażu. A mianowicie, czego ona dotyczy? Dotyczy rzeczy niebywale istotnej. Dlaczego istotnej? No bo proszę sobie wyobrazić, że Świadkowie Jehowy potępiają kult obrazów, rzeźb, różnych innych kultów. I co się okazuje? Pewien człowiek zajmujący się od lat badaniem nauk Świadków Jehowy na Facebooku przedstawił bardzo interesujący materiał. Historia, jak w towarzystwie pomnik Chrystusa stawiali, a hitlerowcy obalali Magdeburg. Możliwe, że nie wszyscy wiedzą o tym, co działo się w biurze oddziału w Magdeburgu za czasów hitlerowskich. Biuro w Niemczech było oczkiem w głowie Rutherforda. Na dodatek tam było najwięcej świadków Jehowy w krajach europejskich. Równocześnie jednak biuro to było wylęgarnią odstępstwa i ciągłych zmian nadzorujących je. Z niego wywodził się K. Binkele, który tam zarządzał w roku 1914 i 15. W latach 1920-1925 zarządzał w Szwajcarii. Odszedł z organizacji w 1926 roku. Oraz P. Balzereit, który rządził tym biurem w latach 1916-1917 i w latach 1920-1933, aż do jego zamknięcia przez władze niemieckie, a samą pracę Świadków Jehowy nadzorował nawet do roku 1936. Odszedł z organizacji w 1936 roku.
Prócz tego biuro to założone w roku 1923, czyli biuro w Magdeburgu, przeniesione z Barmen Elberfeld, zostało w roku 1933 zlikwidowane przez władze niemieckie. W czerwcu 1933 roku naziści skonfiskowali posiadłość towarzystwa, zamknęli drukarnię, a na budynkach zatknęli swastyki. Po II wojnie światowej obiekty te wróciły do świadków, ale nie na długo. W sierpniu 1950 roku zagarnęły je władze komunistyczne. Według rocznika Świadków Jehowy 1999, strona 134. I właśnie likwidując ten oddział, hitlerowcy usunęli pomnik Chrystusa, który świadkowie Jehowy u innowierców nazywają bałwanem. U siebie zaś nie. Oto dzieje tego pomnika. W roku 1925 na posesji niemieckiego biura oddziału w Magdeburgu została wyrzeźbiona postać Jezusa, a Towarzystwo Strażnica w roku 1927 uspokajało swoich głosicieli, aby się tym nie gorszyli. Na części tego obszaru towarzystwo pobudowało salę do zebrań dla zgromadzenia, które liczy około 1000 siedzeń. Jest to prześliczna sala, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Bracia nazwali ją Harfa Hala. Na zewnątrz jest duży wyrzeźbiony napis harfy uczyniony w cemencie i to tak charakterystycznie, że ma wygląd, jakby był z kamienia. Wewnętrzne dekoracje tej sali są bardzo ładnie urządzone. Pomiędzy tymi dekoracjami w tylnej części sali jest płaskorzeźba reprezentująca siedzącego Dawida z harfą przy jego boku, który patrzy nocą w niebiosa, oglądając chwałę stworzenia Bożego. Praca ta tej płaskorzeźby jest także uczyniona z cementu i ma wygląd kamienia. Kopiując zagłębienie pod fundament na budynek, wielki kamień został wykopany. I jeden z braci, rzeźbiarz, z tego kamienia wyrżnął postać reprezentującą naszego Pana. Ta postać została postawiona na postumencie na podwórzu. Ten obszar został upiększony przez zasadzenie drzewek i kwiatów. Strażnica, 1 sierpnia 1926 rok, strona 229.
Angielska, 1 lipca 1926, strona 197. Tyle napisano w Strażnicy Amerykańskiej i polskim tłumaczeniu. Okazuje się, że w polskiej Strażnicy ukazał się drugi artykuł. Dlaczego? Zaniepokojeni polscy głosiciele zwiedzający Magdeburg, to cacko sędziego, był tam nawet kort tenisowy, byli zgorszeni tym pomnikiem Jezusa. Polska Strażnica uspokajała ich, stosując katolickie argumenty. Postać z kamienia. Niektórzy bracia do biura piszą odnośnie tego, że bracia niemieccy w Magdeburgu wyrzeźbili z kamienia postać reprezentującą naszego Pana, że to jest dla nich zgorszeniem. Należy pamiętać, że nikt z tamtejszych braci nie oddaje czci temu kamieniowi. Ta postać nie jest niczem więcej, jak jest fotografia lub pewien obraz. Prawie w każdym mieszkaniu, bądź rodziny będącej w prawdzie, bądź rodziny poza prawdą, znajdują się obrazy naszego Pana. Obrazy te przedstawiają naszego Pana tylko na papierze. Dana postać przedstawia naszego Pana w kamieniu. Nie zauważamy nigdzie, by Pismo Święte było przeciw jednej lub drugiej reprezentacji. Naturalnie, gdyby ktoś kłaniał się takiej postaci, to byłoby bardzo złem i nie na miejscu. Lecz nic podobnego nie jest czynione. Żadna taka myśl nie przyszła do głowy tych braci, którzy wyrzeźbili daną postać. Przez niektórych braci przytaczamy ustęp Pisma Świętego odnośnie znania Chrystusa według ciała. Wcale się do tego nie odnosi. Gdyby to było prawdą, to każdy obraz albo każde malowidło reprezentujące naszego Pana musiałoby być wyrzucone. Nie jest dobrze brać tych rzeczy tak krańcowo. Żaden prawdziwy chrześcijanin nie chwali Pana przez patrzenie się na obraz jako na podobiznę Jego. Wcale nie myśleli tak ci, którzy tę kamienną postać przygotowali. To raczej upamiętnia fakty, że bracia przy kopaniu znaleźli kamień i jeden z nich, będąc rzeźbiarzem, wyrzeźbił postać Pana Jezusa, która została postawiona na podwórku. To jest tylko upamiętnieniem, jak mogłoby być upamiętnione przez malowidło. Nikt nie powinien obrażać się tem. Strażnica, 1 styczeń 1927, strona 9.
Jak widać, to nie świadkowie Jehowy zniszczyli pomnik Jezusa, ale go im zniszczyli hitlerowcy. Może by do dziś tam stał. Dziwne bywają przypadki w historii. A dziś? W niektórych salach Królestwa znajdują się obrazy przedstawiające postacie biblijne. Stanowią one jednak tylko dekorację i nie są otaczane czcią. Świadkowie Jehowy nie modlą się do nich, ani się im nie kłaniają. Strażnica 1 luty 2009, strona 30. Wcześniej organizacja ta zapewniała, że nie ma w jej salach obrazów. Sala Królestwa jest gustownie urządzona i nie ma w niej świec, posągów ani obrazów. Nasza Służba Królestwa numer 4, 1993 rok, strona 3. W salach Królestwa nie ma żadnych krzyży, obrazów ani tym podobnych rzeczy. Czego wymaga od nas Bóg? 1996, strona 28. W internecie krążyły filmy i zdjęcia z Betel w USA, gdzie na korytarzach było sporo obrazów z postaciami z Biblii. Ktoś powiedział, że jak w kościołach <laughs> katolickich. Jeśli ktoś ma takiego linka, proszę wstawić. Na forum ex-świadków Jehowy gdzieś były, ale gdzie? To by było na tyle. Artykuł jest przedstawiony na Facebooku. Chodzi o pana Włodzimierza Bednarskiego, który od lat zajmuje się tematyką doktryn, dogmatów. W sumie jest badaczem kultu Towarzystwa Strażnica. Bardzo ciekawy fakt, że nikt z wcześniejszych głosicieli, obecnych, nawet osób zainteresowanych, tak zwanych, nie przedstawia się gruntownej historii Towarzystwa Strażnica. A co się okazuje? Mianowicie to, że postawili pomnik w biurze głównym w Magdeburgu, w biurze oddziału. Znaleziono kamień, według tekstu wyrżnęli pomnik Pana, postawili na postumencie, zasadzili kwiaty, posadzili drzewa.
Nieprawda, że ładnie zrobili? Zauważyłem tutaj taką ciekawą narrację. Narrację typowo katolicką. Chociaż nie do końca, może katolicką, ale ogólnie przyjętą. Historia, o jakiej prawie nie wie nikt. W towarzystwie pomnik Chrystusa stawiali, a hitlerowcy obalali Magdeburg. Przyznam się, że po raz pierwszy usłyszałem tą historię. Dzięki wspaniałej przyjaciółce, która dostarcza mi takie informacje. AQQ. Muszę Ci powiedzieć, że jestem Tobie bardzo wdzięczny. Wydrukowałem sobie ostatnie linki do tych materiałów. Mam nadzieję, że uda mi się je przedstawić właśnie w tej formie, podobnej do tej, którą obecnie słyszycie i widzicie. Tak troszeczkę z podkładem muzycznym. Tym bardziej, że muzyka odnosi się do lat 20. i 30. w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, zwracam się do wszystkich innych słuchaczy i szanownego Państwa. Proszę, przysyłajcie na kanał Las Bukowy. Ja chętnie je przedstawię. Nawet osoby, które w ogóle nie były w tej strukturze organizacyjnej, mogą śmiało, jeżeli mają takie materiały ciekawe, bądź dokumenty, bądź jakieś doświadczenia związane z przeżyciami wśród świadków Jehowy, które same przeszły, proszę o udostępnianie je, żeby ogół społeczeństwa w Polsce i na świecie mógł o tym usłyszeć.
Serdecznie Państwu dziękuję za wysłuchanie. Jeśli Wam się podoba, możecie subskrybować kanał Las Bukowy, wciskając dzwoneczek, który będzie Was powiadamiał o najnowszych filmach bądź live'ach, jakie będę chciał przedstawić. A jak ktoś nie ma życzenia, nie musi tego robić. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i do usłyszenia.